Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego imieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, któremu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się stało, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przebaczenie jest czymś Bożym. Przebaczenie otrzymujemy od Boga. Słyszeliśmy tutaj taką przypowieść, którą Bóg nam daje dla naszego zbawienia, z troski do nas.
I mówi prawdę o Bogu i o człowieku. Słyszeliśmy takie liczby, które wyrażają taką rzeczywistość, powiedzmy, nie z tego świata. Jeden denar to jest dniówka robotnika, czyli zapłata za jeden dzień pracy. 100 denarów więc to około 3000, 3 miesięcy pracy. Natomiast jeden talent to 6000 denarów, a 10 tysięcy talentów to około 60 milionów denarów. To jest dług nie do spłacenia. I taki dług darował ten Pan temu słudze. To przebaczenie przychodzi przede wszystkim od Boga. A Bóg prosi nas, żebyśmy też podobnie czynili, żeby to miłosierdzie, to przebaczenie też obracali innym. Jednakże my zachowujemy rachunki w kieszeni, sprawy jeszcze otwarte z ludźmi, a może ze samym sobą nie potrafimy czegoś przebaczyć. To Jezus Chrystus dzisiaj pomaga nam, żebyśmy się nawracali, żebyśmy ze skruchym sercem uznali, że owszem, jesteśmy grzesznikami, ale także, że tak naprawdę nie rozumiemy tego miłosierdzia. Gdybyśmy rozumieli to miłosierdzie, mielibyśmy też dla innych. Ale przebaczenie zawsze jest łaską. Widzimy, że świat nie przebacza. Świat zawsze jest gotowy stawiać rachunki, strącić do więzienia. Nawet w kazaniu na górze Jezus mówi, że lepiej iść do brata i pojednać się z nim, Zanim właśnie On przyprowadzi cię do sędzia i potem będziesz musiał siedzieć w więzieniu. To świat nie przebacza. Bóg przebacza. Potrzebujemy naprawdę tego powrotu do Boga. Doświadczyć tego miłosierdzia i potem to oddać to miłosierdzie też innym.